Witam wszystkich na moim odcinku, z tej strony Franek i dzisiaj gramy w grę o nazwie Flying...
Chcesz zobaczyć świat?
No znowu zapomniałem.
Dobra, po polsku powiem. Filtrujące rzeczy i ludzie. Jakby my w to już kiedyś graliśmy, polecam y, zobaczyć poprzedni odcinek i w ogóle wszystkie odcineczki Franka,
No właśnie.
I
No.
bo mega fajne są. Ym, No i dzisiaj kontynuujemy to. I co będziemy tutaj robić? Lepiej się pobawić na dworze.
Nie wiem, może dawaj zróbmy domek, dawaj zrób, zbudujmy domek.
Opatrzyliśmy rany.
Ej widzowie.
Okej, patrzę, będę miał babyosa.
Ej, patrzcie widzowie, teraz zrobię na niego takiego małego pranka. To, to.
Stingo brim bam bam brim bam bam brim bam bam bam. Sorry, mogę się tra- Wiem, pewnie zrespić teraz swojego tego. Wiem, że teraz możecie. No co ty robisz? No co ty? Dobra, koniec tego. No weź to wywal.
Okej.
Franek! Nie, <laughs> nie, no Franek! Proszę! Daj to, patrz. Tu jest śmietnik, naciśnij na to, bo to już jest wszystko rozwalone.
Czekaj, tylko pierwsze.
Nie rób tego. Jaki ty chamski jesteś! Ty chamie, prostaku, ja to zrobię. <laughs>
No.
Uciekał.
Dobra.
Lepiej się pobawić na dworze. Chodź.
Ej, co jest? Czekaj.
Chodź.
Usiadł.
Ale ty musisz to trzymać. Aż się załaduje zielone to.
A. Dobra.
No chodź, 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 Franek.
Jak się teraz będę?
Chodź, Franek.
No. Czekaj, ja ci pokażę. Naszym traktorkiem pojedziemy. Ała!
Tobą.
Nie!
Ja lecę traktorkiem.
O.
To pewnie był
Dobra. Jedziemy tym traktorkiem.
Też masz traktorka?
Jest
Ta. Dobra, trzeba użyć tajnej techniki Spinjitzu.
Wiesz, dlaczego sobie zajumałem ten traktorek? Wiesz, dlaczego sobie zabrałem ten traktorek?
Dlaczego?
Bo czerwony.
Natychmiast.
Heh.
Spróbuję zatrzymać ten pociąg.
O Boże, przestań.
A! Ała.
Co?
Spadłem.
Chodź tu!
Mm, dobra, czekaj. Gdzie ty jesteś? O Boże, ja ciągle...
W tym zielonym domku.
Czekaj, trzeba latać na latającym łóżku.
Nie no, ty serio aż tam jesteś tak daleko? Franek, nie w tą stronę.
No gdzie... Gdzie?
Do tego zielonego domku, gdzie nie ma bariery.
A, dobra, widzę.
Tutaj, o!
Widzę cię.
Mocno się potłukła, ale
Uwaga, kwa...
O, mogę odebrać darmowe nagrody. <laughs> Jak świetnie, jak słodko.
Ui!
skąd pomysł, by jej Tak.
O.
Myślę, że ja
Laura.
Gościu.
Wygrałem y, sto dwadzieścia pięć tysięcy za to, że tobą rzuciłem.
Aż tyż. Nie!
<laughs> Dobra, przestaniemy.
Przestań. Dobra, pora. Widzowie, bym poszedł do troszeczkę zaawansowanej techniki.
Czyli co byś zrobił?
Patrzcie, zrobię.
Traktorek!
Do...
Kurde, moc traktorka. Traktorek chyba nie wytrzymał takiego nadciśnienia. O, traktorek. E, co ty będziesz robił? Co ty robisz? No, jaki ty jesteś? Ja cię tam widzę.
Dobra, to, we... to może się uda.
Może ci się uda. Już się nie bijemy.
Dobra.
Ui. Co ty robisz?
Pa, pa!
Pa, pa. Mam, mam twój traktorek.
Okej.
Wjeżdżam z nim do domu.
<laughs>
<laughs> To będzie traktorkowy dom. A! O, jestem <laughs> traktorkiem w domu.
Brawo.
Nie! Mówiłem! Bez tego! Mówiłem już bez P V P.
Dobra, ale jak ty mną rzuciłeś, to teraz ja tobą.
Ale wiesz, że ja mam ich więcej, gdybyś chciał wiedzieć.
No.
O Boże, co ja robię?
Je, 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 je.
I co on w ogóle robi? Dobra, muszę użyć na niego mojej tajnej broni.
Przyszłam.
Psikuję cię! Ała.
Karma. A ja zabieram twoją tajną broń.
O Boże, czas bym to zrobił. To...
Możesz przestać mnie atakować już?
Ja nie chcę cię atakować, czekaj.
Dobra, ale zaatakowałeś mnie wcześniej.
No, no bo karma wraca.
<laughs> A tobie wróciła teraz właśnie. <laughs>
Przestań!
Dlaczego mi to zrobił?
Dobra, już wszystko.
Przestań.
Dobra, ale mnie uderzyłeś, to teraz ja się biję.
Dobra.
A chodź tu.
Miałem
Już kończymy się bić.
Nie mogę.
I on jest duży.
Tak żartuję.
Baby, no chodź tu.
Nie dzięki. Innym razem.
No chodź.
To dla mnie chyba.
Innym razem.
Nie mam zamiaru.
No to z czego my będziemy robić ten odcinek?
Nie wiem. Ja idę do japońskiego domu.
Ale jak nie będziemy razem w tym odcinku, to przerwamy.
Gościu, ja jestem w japońskim domu.
A to bądź. Ja się tu urządzę.
Dobra. Ja tak samo.
Mam darmową chatę.
Uważaj, Tomu, to już przed tobą płutaka.
Dobra.
Pamiętam ten dzień, jakby to było wczoraj.
A.
A Franek?
Patrząc mi
No.
Może coś zaspoilerujemy, wiesz co?
Co?
Może z czego będzie następny materiał?
Nie wiem.
Jakiego typu chociaż wybierz, jaki typ?
No, myślę, że następnym razem będzie jakiś simulator.
R P czy co? Ale jest teraz simulator.
To nie jest simulator.
A, no tak, przecież. Miał być simulator w sumie, ale plany się zmieniły. Tak, właśnie tak.
Mm.
A ja robię sobie przypieczoną kubkę do jedzenia.
Dobra. Ja pora bym dodał coś do tej szafy.
Szafka, szafka, sza, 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 szafka. I y, znowu muszę wam coś polecić.
Zabiercie.
Mako piosenki z maka.
O Boże.
Uuu, piosenki o Jogobelli wam polecam. Ale teraz tego nie będę mówił.
Przestań.
Jogobella, Jogobella.
Puść mnie.
Co przestać? A chcesz wojnę między narodami?
Nie, dzięki. Dobra, już to ugotowane, czekaj.
To nie podskakuj, młody.
Dobra, pora bym majonez ugotował.
Ty serio beze mnie mieszkasz?
No, no.
Myślę, myślałem, że zrobimy z tego serię.
Przestań.
To by było dobre.
Nie doszukuj się w tym oszczędności.
Serię z tej gry?
Powinien wyrzucić mnie.
No.
Serię rob... Ale goście se... Te... Hmm.
Serię z tej gry, że wiesz, o co chodzi?
No wiem, wiem, ale...
Żeby na przykład nowe postacie może by dołączyły.
Nie, gościu na razie.
Jak Wojanowice jakieś.
Nie, na, na razie nie.
Jeszcze o tym pomyślimy.
Hmm. Dobra, patrzcie, jak majonez już jest włożony. Trzeba te teraz tylko to, ten piec zamknąć.
A e,
A nie, majonez mi wypadł. Trudno, już, już będzie normalnie gotowany.
majonez się wypadł. E, w ogóle napiszcie w komentarzach może, co byście chcieli w następnym odcinku.
No właśnie. O, patrzcie, jak majonez się gotuje.
To by było fajne, jakby ktoś napisał, co by chciał. E, I komentarz, pierwszy komentarz, który będzie miał chociaż jeden like, zostanie wybrany.
O! Gościu. Jeszcze my odbudowujemy kanał.
Dobra, ale wtedy...
Dobra, majonez
Powiedziałeś jej, że
Tak, ale właśnie dzięki takim rzeczom będziemy odbudowywać kanał.
ugotowany, czyli to oznacza koniec. No.
widocznie nie wszyscy.
No. Myślę, że już wszystkie najważniejsze w moim domu są rzeczy. A jeszcze prezencik dodam.
Dobra, chociaż jeżeli by ktoś chciał, to niech ktoś napisze, jaką grę by chcie, byście chcieli następnym razem.
O, patrzcie, dostałem z prezentu majonez. A to będzie drugi do gotowania.
Dobra, napiszcie po prostu ten, kto by chciał,
W przeciwnym razie
co byśmy mieli nagrać w następnym odcinku.
O. Mm.
Nie, Franek?
No.
E, czarna kubka. O, tak. Co obo?
Do.
Obora.
Dobra.
Jak to użyć? O.
Człowieku, słucham. Gdzie jest pan Butler?
Raz,
Hmm?
Wczoraj go tu nie było. Nigdy wcześniej tego nie.
Co?
dwa,
O!
trzy.
Nie wiem. Zaprowadź nas tam, pan mój sklep.
O, ale orkiestra. Chyba to z tego też się dało robić orkiestrę. O. Ale orkie... Gdzie to mi znikło? O! O. O. <gasps> Lepiej wygląda.
Wiesz co, Franek, ja chyba polecę do ciebie.
Co?
Franek, ja chyba polecę do ciebie, wiesz?
No.
Tam jest bajzel.
Hmm?
Tam co
Ej, a może niech ktoś napisze w komentarzu, z czego byśmy mogli serię zrobić.
Nie.
Niedługo.
Myślę, że będziemy robili tak jak zawsze, Alex, czyli różne gry będziemy no, nagrywać.
Ale możemy też serię robić, no.
No, dobra.
Jeszcze nie wiadomo.
Bo chociaż malutką. Dla kogoś, jakby ktoś chciał. No może w końcu mi tutaj dać koroneda? Nie membera.
Masz membera.
Chcieliby powiedzieć.
Po co?
Po coś.
Nie.
To ja se idę. I zgłaszam zażalenie.
A, ja gram i tak.
Chcesz wojny, to ci dam wojnę.
O Boże, przestań. Dobra.
Będziesz miał taką wojnę.
Myślę, widzowie, że to na tyle z tego materiału.
<laughs> Nie no, jeszcze daj dwie minutki chociaż, bo będzie za krótki.
No ale i tak myślę, że to już wystarczy.
No nie no, dwie minuty chociaż daj.
Nie, ale myślę, że już wystarczy.
Ale taki, zrób
Do widzenia i cześć!